W miasteczku Nazaret mieszkała dziewczyna, która miała na imię Maryja. Była dobra dla wszystkich i bardzo kochała Pana Boga. Już niedługo miała poślubić Józefa, który był znanym stolarzem w miasteczku. Pewnego dnia Maryja była sama w domu. Nagle do jej pokoju wszedł anioł Gabriel, który przyniósł jej wieść od Pana Boga. Maryja przestraszyła się, bo nigdy wcześniej nie widziała anioła. Witaj, Maryjo, powiedział anioł. Nie bój się. Bardzo spodobałaś się Panu Bogu. Dlatego urodzisz chłopca, który będzie Bożym Synem. Temu dziecku nadasz imię Jezus. On przyniesie pokój i radość ludziom na całym świecie. Maryja bardzo się zdziwiła. Na koniec jednak powiedziała odważnie: niech się stanie tak, jak Pan Bóg chce. Józef i jego żona Maryja wsiedli na osiołka i poszli do Betlejem. Była to długa droga. Maryja była bardzo zmęczona, bo niosła pod sercem także malutkie dzieciątko, które się jeszcze nie narodziło. Gdy przyszli do Betlejem, zobaczyli miasto pełne ludzi.
Józef i Maryja pukali do różnych domów, ale wszędzie słyszeli jedną odpowiedź. Nie ma wolnego miejsca. Wreszcie znaleźli jedyne wolne miejsce w małej stajence. Tam właśnie urodził się Jezus. Maryja owinęła niemowlę w pieluszki i położyła je w żłóbku. Był środek nocy. Wokoło stajenki było zupełnie ciemno i tylko maleńkie gwiazdki świeciły, maleńkie gwiazdki świeciły wysoko na niebie. Wszyscy spali. Tylko kilku biednych pastuszków musiało przez całą noc pilnować owiec. Nagle zaświeciło bardzo jasne światło. Pastuszkowie bardzo się przestraszyli. Potem usłyszeli jakiś głos. Nie bójcie się. Pastuszkowie jeszcze bardziej się przestraszyli. Gdy spojrzeli w niebo, zobaczyli jasnego anioła. Witajcie, powiedział anioł. Właśnie urodził się Syn Boży, który jest waszym obiecanym Zbawicielem. Śpi teraz w żłóbku. Idźcie prędko do Betlejem, aby oddać mu pokłon. Po tych słowach całe niebo się rozjaśniło i chóry aniołów śpiewały chwałę.
Pasterze z owcami przybyli do Betlejem, mijając puste ulice miasta i zdyszani stanęli przed stajenką. Zajrzeli do środka. W żłóbku spało malutkie dzieciątko, a obok niego stali Maryja i Józef. Pasterze upadli na kolana i podzielili się ze świętą rodziną tym, co mieli. W tym czasie w dalekiej krainie żyło trzech mędrców. Pewnej nocy zobaczyli piękną, wielką gwiazdę. Piękną, wielką gwiazdę. Co ta gwiazda znaczy? Zapytał jeden z mędrców. Chyba urodził się nowy król, powiedział drugi. A więc idźmy i zobaczmy tego króla, powiedział trzeci. Mędrcy wyruszyli w daleką podróż. Wielka gwiazda cały czas pokazywała im drogę. Czasem nie mogli się zdecydować, którą drogą iść. Ale wielka gwiazda ciągle im wskazywała drogę. Nie poddawali się nawet wtedy, gdy wielbłąd ich okulał. Szli, szli. Czasem nawet przyspieszali kroku.
Już byli blisko. Coraz bliżej. Aż wreszcie zatrzymali się przed małą stajenką Betlejem. Weszli do środka i zobaczyli Maryję i jej dzieciątko. Trzej mędrcy pokłonili się przed maleńkim królem i podarowali mu złoto, kadzidło i mirrę. Wielbłąd też się ukłonił. Dziękujemy Ci, Panie Boże, powiedzieli mędrcy, za tego małego króla, który jest Twoim synem. Z tej radości wszyscy wstali i razem zaśpiewali. Padnijmy na kolana. Brawo dla wszystkich aktorów. Teraz chwila przerwy i będzie występ scholi. Wspólne kolędowanie.